Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać kolejnego pacjenta. Niestety nie francuskiego. Przepraszam, że Was zanudzam niefrancuskim motocyklem. No ale jak już jest, mogę go pokazać. Tym bardziej, że stan zachowania w tej Victorii Bergmeister jest naprawdę ciekawy. Jak widzicie, motocykl jest w pięknej patynie. Jest cały oryginalny. Łącznie to, co najrzadsze, czyli kontrolki, stacyjki. Nawet są oryginalne zaślepki. Oczywiście wszystko jest wiadomo, jedyne słusznego niemieckiego producenta, osprzęt elektryczny. Na kierownicy wygląda, że też jest wszystko. Silnik jest piękny. Cały. Myślę, że tak patrząc na niego, to nie był nigdy otwierany, naprawiany i tak dalej. Siodło jest też oryginalne. Ta stawka troszeczkę, nie wiem, czy jest oryginalna, ale tak to jest wszystko. No napęd dyfrem, przekładnią kątową. Wszystko oczywiście sygnowane, smarowniczki, kalamitki na miejscu. Lampka oryginalna, co ciekawe, co myślicie? Oryginalnie to była taka zaślepka, skoro tablica jest na dole, to nie musiało być podświetlenia na górę. Tak myślę, chyba że się mylę, to mnie poprawcie. Nawet oryginalna tabliczka jest na kanapie. Druga strona. Jest oryginalna skrzyneczka jeszcze z logem. Silnik, ta strona. No tak jak fabryka raczej stworzyła. Jedyne co to zobaczcie, instalacja elektryczna troszeczkę poszarpana, będzie to trzeba popatrzeć. Gaźnik. Marka też lubiana. Zbiorniczek z drugiej strony. Co ciekawe, nawet nie ma jednej wgniotki. Piękna patyna. Błotnik, listwy, no wszystko jest. Teraz takie do Was pytanie, może któryś z kolegów oglądających posiada. Tutaj powinna być puszka. To jest właściwie jedyny brak w tym motocyklu. O takie puszki poszukuję. Też co myślicie o tych tłumikach? Wydają mi się, że coś chyba nie leżą. Znaczy one leżą ładnie, ale to chyba nie są oryginały. Jeżeli coś macie, coś wiecie, coś już możecie pomóc, no to piszcie śmiało. Cześć.